Zachowoł to tylko dla tak wspaniałych ludzi, jak jest tutaj w Tucholi. Horoskopy. Wszyscy wierzą w horoskopy, bo każdy coś tam zawsze w zanadrzu podejrzewał, że jakiś tam coś prawdy jest, więc zrobimy sobie tak. Jest taka zabawa na weselach, gdzie ja jak chodzę po weselach, a chodzę po weselach bawić, stąd znam dużo kawałów. Tak, pamiętam na jednym weselu, ja opowiadał kawały, o pierwszej w nocy już wszyscy spali, a ja cały czas gadał. <laughs> Że są dużo kawałów. Zrobimy sobie takie coś. A kto się w styczniu urodził, powstań. Ale, szanowni państwo, nie będziemy wstawać każdy już se szykuje, żeby wznieść toast. Każdy już tu się. Nie będziemy wstawać według miesięcy, tylko według znaków zodiaku. Ja wywołam osoby urodzone spod danego znaku, te osoby wstają, piją swoje zdrowie, no mogą też moje zdrowie wypić, no ale siadają, a ja potem wam czytam, co też gwiazdy o was mówią. No największa popularność bez wątpienia Nauka jazdy, tak, to był mój pierwszy serial, który pozwolił zmienić moje życie, bo takim tam kabareciarzem, jakimś wodzirejem, ale to takim na lokalnym podwórku to już był od lat, ale ten serial Nauka jazdy pozwolił mi wyjść na kręgi nawet europejskie, bo był przez serial i w Austrii, i w Niemcach, i w Danii, no także i na Węgrach, w Poloniach, także zdecydowanie serial Nauka jazdy. Z tym, że muszę powiedzieć, nim się zaczął serial Nauka jazdy, to ja wygrał taki był program Maraton Uśmiechu, też w TVN-ie, prowadził to jeszcze pan Czajka, a jurorami był kabaret Elita i o ten serial wygrał i stąd potem się wzięła Nauka jazdy, Święta Wojna, która też ma rzeszę wielkich wielbicieli. No. Mój horoskop składa się z dwóch części. Pierwszą napisały gwiazdy, drugą ją. No, jest ciekawsze. A więc uwaga. Pierwszy znak zodiaku to jest baran. I jadymy. I w lewo, i w prawo, i...
Kto się
baranem urodził, powstań, powstań, powstań. Niech weźmie kieliszek do ręki i wypije go aż do dna, do dna. Są barany?
Do dna.
Jest, jest! No, do dna, do dna. Nalej mój, no niech wypije, chłopie, no.
To ja też się napiję.
Tyś też je baran?
Ty.
A, uwaga!
Słuchōmy, co tyż to gwiazdy mówią o baranach.
No z kabaretym to jŏ już sie urodził kabareciarz, bo ôjciec bōł taki bardzo dowcipny. Ôjciec jeszcze umioł grać na akordeōnie, na gitarze. Niestety jŏ po nim niy ôdziedziczył talentu do muzyki, ale trocha go przewyższył gadaniym. Także w ogólniaku. Już nawet w podstawówce były tam różne takie akademie, gdzie już tam te wierszyki gŏdoł, ale w ogólniaku to już było zdecydowanie tak kabaretowy taki. No i później już coraz, z tym, że tak jak gŏdōm, za kōmuny było ciężko sie wybić niezawodowcōm, ale jak sie zmiyniła, co sie zmiyniła? Ustrōj jak sie zmiynił, no to jakoś i plus gwara, bo wiadomo, jakby niy gwara ślōnskŏ, to tyż niy wiym, jakby sie to potoczyło, ale gwara ślōnskŏ tak została polubianŏ w Polsce, że to mi pozwolo być kabareciarzym, gdzie moga zarobiać na życie.
Aktywność, odwaga i energia to główne cechy baranów. Cenią wolność i indywidualizm. Lubią się bawić i prowadzić hulaszczy tryb życia. Zapraszamy bardzo serdecznie, zapraszamy. Sitzen nach Dupen, bitte. Schneller, schneller. Danke, nie ma tu Danki. Jest ino Usia, Cila i Krysia. Jest Danka, no to bitte.
Znaczy, jŏ tu niy chcã politykować, ale zaczynajōm już i politycy tōm gwarōm sie tam bawić, żeby coś tam ugrać, ale jak najbardziej gwara ślōnskŏ je tak lubiana, że powinna być kultywowana wszyndzie.
Największą wadą baranów jest niecierpliwość i pośpiech, szczególnie w seksie. I teraz właśnie przechodzimy do tej drugiej części, ô kerej jŏ gŏdoł. W seksie barany są szybkie. Są tak szybkie, że idąc do łóżka, zapominają gasić światło za sobą. Dla baranów w seksie nie jest ważne gdzie i z kim, byle zaraz, natychmiast i już. Brawa dla baranów, brawa!
Niy chcã, żeby to tak zarozumiale zabrzmiało, ale za coś mie ludzie lubiōm, niy wiym, za kōntaktowość taką, no, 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 no. No sōm każdym, niy ma człowieka bez wad. Mōm tam jakeś wady, powiedzmy, mojōm wadōm je dobroć, szczerość, co takōm jeszcze najwiynkszą, uczciwość. Wiyncyj wad niy pamiyntam, za wszystkie żałuję. I sie poprawię.
Do ręki i wypiję go aż do dna, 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 do dna. Mie tu płacą na godziny.
Ôdra. Tyś tyż je lew? Ôdra, ôdra, ôdra.
No nie mogę tu reklamować, bo to by była kryptoreklama. <laughs> Nie, nie mogę tego gatunku reklamować, ale nasze śląskie takie, prawda, tradycyjne.
Ciemne piwo.
<laughs> Bezalkoholowe.
Bezalkoholowe.
To znaczy ojciec był już takim i dorastał od mamy. Właściwie ja pochodzę z takich dowcipnych dwóch rodzin, bo i u ojca, i u mamy. Od mamy bracia, no u nas, powiedzmy, urodziny to była biesiada. To było takie coś, coście tu mieli w Kuźni. To były u nas każde rodziny. Akordeon, śpiewanie, gitara, jakieś konkursy tam, dowcipy. I ja w tej atmosferze dorastał, no, ale trzeba doskonalić. No nie powiem, że trzeba to doskonalić, uczyć się czytać, ćwiczyć, jakieś tam próby robić.
Dobrze. Lwy są wielkoduszne i optymistyczne. Energia i radość życia wyróżnia ich spośród innych znaków zodiaku. Jednak przepych i luksus ciągle im towarzyszą. Muszą w życiu uważać, aby otoczenie nie wykorzystywało ich naiwności, co często się zdarza.
Ja wychodzę z takiej zasady, wolę mieć kilka marzeń małych niż jedne potężne, bo małe marzenia są do zrealizowania, takie potężne nie. Kiedyś mi się marzyło na początku kariery występ w Domu Muzyki i Tańca w Zabrzu. To na każdym godo spełniło się, w Spodku, spełniło się. Więc to jest prestiżowa, nie? I już zagrał żech tam. No moim teraz marzeniem i to od dziecka jest wczasy na Hawajach.
Bo Grzesiu nie pochwalił się, ale zdobył też miano Ślązaka Roku.
Tak, od tego się zaczęło w
90. Taki konkurs u nas na Śląsku, że się zbierają tam ludzie i opowiadają różne rzeczy. I wtedy Grzesiu, tam, nie wiem, setka ich była czy ile, wygrał.
Tam, tak, po 140, 150 przychodzi, 2 tygodnie są eliminacje, później półfinały, finały. Finały są naprawdę profesor Miodek, pani profesor Simonides, czyli ikony śląskości są jako jurorzy. No i to prestiżowy też wygrałem, raczej drugie miejsce zdobyłem, także no trochę tam mam taki już.
Lwy kochankami są namiętnymi. Potrzeby seksualne lwów są iście królewskie. W łóżku nie dają odpocząć partnerce, dlatego ze sypialni lwów zawsze będą dobiegać miłosne jęki, ale czasem też i lwie ryki. No brawa dla lwiątek, brawa.
Aż ci dziołcha zazdroszczą.
Nakryńciōłch pora filmōw. Teroz lecioł film Laura. Bardzo fajny film, TVN nakryńciło. Ô tym gōrniku, co to 5 dni siedzioł pod ziymiōm na kopalni Halemba. W roli głōwnyj groł Krzysiu Respondek z kabaretu Rak, a jŏ takŏ drugoplanowŏ rola takigo związkowca, wiync take mōm ôd czasu do czasu drugoplanowe role, jeżeli grajōm jakiś film na Ślōnsku. 3 lata czy 4 lata był Drzazgi, potym jeszcze była Barbōrka, także ôgōlnie nakryńciōł już 10 czy 11 filmōw pełnometrażowych, plus te trzi seriale, czyli Nauka jazdy, Święta wojna i Katastrofy górnicze. My kryncymy, jest takie amatorskie kino niezależne z Rybnika i nakryńciliśmy pięć filmōw amatorskich, na które jedyn Kuc, pan Kuc zabroł nŏs do wizji, jak sie ta, patrz, no, skleroza. I tam mieliśmy cały dziyń wywiadu. Kultura, TV Kultura. Pani Torbicka i pan Kuc z nami ô tym filmie rozmawiała i tyn film na kōniec lecioł. Film sie nazywoł Jak przed wojną. Wiync pan Kuc bōł zachwycōny tym filmym.
Gwiazdy nie ciulajōm, nie? Stasiak czasym ja, ale gwiazdy nie.